Dziś chcemy się odnieść do ograniczania płatności gotówkowych. To nie teoria spiskowa, to nie domysły, to nie plotki, to odpowiedź ministra finansów z 5 marca. Odpowiedź, która potwierdza to, przed czym ostrzegaliśmy w okresie rządów PiSu i przed czym ostrzegaliśmy w trakcie kampanii wyborczej, gdzie liderowi partii Polska 2050 wymsknęło się w mediach, że marzy mu się Polska, w której nie będzie płatności gotówkowych, wyłącznie płatności elektroniczne. Później to prostował, wycofywał się z tego. Natomiast dziś widzimy, że rząd, który jest popierany przez partie takie jak Lewica, Polska 2050, PSL i Platforma Obywatelska, zmierza oficjalnie w kierunku ograniczenia płatności gotówkowych. Skąd o tym wiemy? Ponieważ zapytaliśmy i usłyszeliśmy odpowiedź. Jeszcze raz podkreślę, to jest odpowiedź ministra finansów na naszą interpelację z 7 szczegółowymi pytaniami o wdrażanie polityki unijnej ograniczania płatności gotówkowych, zadane przez grupę posłów. 5 marca nadeszła odpowiedź na naszych profilach na stronie sejmowej. Każdy z Państwa może zapoznać się z tymi odpowiedziami. I mamy tutaj czarno na białym napisane, że minister finansów zgadza się, minister Domański zgadza się z wdrażaną przez Unię Europejską polityką. Będzie jeszcze analizował, na ile zacieśniać pętlę ograniczeń prawnych. Natomiast przy okazji dowiadujemy się też kilku innych ciekawych rzeczy. I spróbuję tu o nich krótko powiedzieć, a za chwilę głos zabierze jeszcze nie poseł, ale liczymy, że w następnej kadencji Bartosz Bocheńczak, wiceszef naszego sztabu w kampanii samorządowej. Proszę Państwa, te ciekawe rzeczy. Po pierwsze, Unia Europejska wymusza na nas ograniczenie przy płatnościach w obrocie gospodarczym u przedsiębiorców do 10 tysięcy euro. I co jest tu interesujące, minister finansów to popiera, natomiast my już w tej chwili mamy limit prawie 3 razy niższy, bowiem w Polsce po rządach PiSu, partii, która rzekomo stawiała się w różnych sprawach w Unii Europejskiej, mamy limit 15 tysięcy złotych, a mogliśmy mieć jeszcze niższy, bo pod pretekstem pandemii oni jeszcze bardziej to ograniczali. Kiedy my tą sprawę zaczęliśmy nagłaśniać, obudzili się i gdzieś się z tych przepisów cofnęli do sprawdzenia, czy na ten pułap 15 tysięcy złotych. Natomiast zwracam uwagę, że gdyby wdrożyć czysto regulację unijną, tą, którą Unia wymaga, to mielibyśmy limit 43 tysięcy złotych, przeliczając euro po 4-3 złote, to mniej więcej 10 tysięcy euro, 43 tysiące złotych. My mamy 15 tysięcy złotych, czyli prawie 3 razy niższy limit niż wymaga Unia Europejska. Druga rzecz tu interesująca, to że zgodnie z przepisami unijnymi transakcje gotówkowe w przedziale 3 do 10 tysięcy euro Realizowane przez osoby fizyczne z ludźmi prowadzącymi działalność gospodarczą, mają im towarzyszyć specjalne, dodatkowe procedury potwierdzenia tożsamości. Nie wiem, czy ktoś już z Państwa to przerabiał, ale ja to przerabiałem. Coraz trudniej jest korzystać z usług finansowych. Chcąc założyć konto, chcąc wpłacić pieniądze we wpłatomacie, wypłacić w bankomacie, kiedy pojawia się troszeczkę większa kwota niż 100 czy 200 zł, mogą zacząć się schody. Podobnie przy korzystaniu z usług finansowych online, które powinny nam ułatwiać życie, a pojawiają się różnego rodzaju komplikacje. Coraz więcej papierów do wypełnienia, coraz bardziej nieprzejrzyste z punktu widzenia klienta procedury weryfikacyjne, na podstawie której można nam zatrzymać usługę finansową, zatrzymać przelew. To jest świat, który oddala się od wolności i my tej wolności, także wolności finansowej Polaków chcemy bronić, bo uważamy, że kiedy możemy dysponować swoimi pieniędzmi, jesteśmy ludźmi wolnymi, kiedy natomiast jesteśmy poddani totalnej inwigilacji finansowej i stajemy się klientami, zakładnikami instytucji finansowych, no to już jesteśmy tylko trybikiem w wielkiej machinie, a nie kimś, kto sam decyduje o swoim losie. I my chcemy, żeby Polacy byli ludźmi decydującymi o swoim losie. Ostatnia rzecz, którą chcę tutaj powiedzieć, bo jak mówię, w tej interpelacji jest znacznie więcej, to nie czas na wykład, nie będziemy tego wszystkiego omawiać. Natomiast moim zdaniem należy otwarcie podważyć uzasadnienie wprowadzania tych przepisów. Uzasadnienie jest takie jak zawsze, czyli walka z praniem brudnych pieniędzy, przeciwdziałanie finansowaniu terroryzmu. Proszę Państwa, żadnych złudzeń. Pod pretekstem tych dwóch rzeczy w różnych państwach, także Europy Zachodniej, prześladuje się ludzi za poglądy. Nie uwierzyłbym to, gdybym sam takich ludzi nie poznał i nie spotkał, którym zamykane są konta za działalność polityczną w bankach, po naciskach politycznych. My się na to zgodzić nie możemy. Muszą być płatności gotówkowe, musi być swoboda korzystania z usług finansowych, przeciwdziałanie finansowaniu terroryzmu, przeciwdziałaniu obchodzeniu sankcji, przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy musi być, ale nie oszukujmy się, że ktoś, kto pierze brudne pieniądze, przelewa z konta osoby fizycznej na konto spółki 10 tysięcy euro. No naprawdę, jeżeli ktoś uważa, że to się odbywa w ten sposób, jest kompletnie naiwny. Popatrzcie Państwo na aferę korupcyjno-agenturalną w Parlamencie Europejskim, gdzie wywiady obcych pozaunijnych państw korumpowały europosłów. Czy to się odbywało poprzez przelewy na konto spółek działających w jurysdykcjach europejskich? Nie. Miliony przyjeżdżały nielegalnie w walizkach, czyli już obowiązujące przepisy były zwyczajnie łamane. Popatrzcie Państwo, jak wygląda szczelność systemu finansowego najważniejszego państwa europejskiego, czyli Niemiec. Niemiec, które właśnie zdaje się, że wygrały konkurs unijny na stworzenie nowej instytucji we Frankfurcie do spraw przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy.
Jak to wygląda? W ten sposób, że największa spółka finansowa z zakresu tak zwanych fintechów, płatności, Wirecard, okazała się inwigilowana przez GRU. I to jest oficjalna wiedza. Rosyjski wywiad wojskowy <laughs> mieszał na niemieckim rynku finansowym i co na to Niemcy? Nic. No to jeżeli można założyć własną instytucję finansową w Unii Europejskiej, to ta cała kontrola takich żuczków, którzy wpłacają 10 tysięcy euro jednemu czy drugiemu, to jest fikcja. Tu chodzi o coś zupełnie innego. A popatrzcie Państwo, jak wygląda przeciwdziałanie unikaniu opodatkowania. No jak wygląda? Tak wygląda, że mamy raje podatkowe, w których można lokować kapitał, w których na przykład kapitał pozaunijny z państw objętych sankcjami, takimi jak Rosja, zakłada spółki, jak na Cyprze i nikt nic z tym nie robi. I wszyscy to wiedzą, na Cyprze, w Luksemburgu, w różnych państwach. I nikt nic z tym nie robi. Bo tam, gdzie chodzi o miliony, tam nie ma zacieśnienia regulacji. Tam, gdzie chodzi o miliardy, tam nie ma zacieśnienia regulacji. Ale tam, gdzie chodzi o 5, czy 10, czy 15, czy 20 tysięcy euro, czyli równowartość kilkudziesięciu tysięcy złotych, czyli takie kwoty, którymi dysponuje zwykły Kowalski, tam się okazuje, że powszechna nam jest powszechna inwigilacja, sprawdzanie tożsamości, ograniczenia kwot. Po co to jest? No po to, żeby było wiadomo, jak pieniądz krąży w gospodarce, po to, żeby ktoś zbierał te dane na nasz temat, tymi danymi handlował, te dane wykorzystywał i po to, żeby można nas inwigilować, a w razie czego odciąć od możliwości wolnego działania w wolnym społeczeństwie. My się na to nigdy nie zgodzimy. Drobne wspomnienie, a mianowicie trudno w to uwierzyć, ale pierwszy raz zetknąłem się z ograniczeniem gotówki przez Unię Europejską już 20 lat temu, kiedy byłem właśnie młodym politykiem, wówczas jeszcze nie posłem, i dostałem propozycję po wyborach w 2004 roku pracy jako asystent europosła. I w swojej naiwności sądziłem, że będę mógł, tak jak to popierałem już wówczas, 20 lat temu, odbierać, tak jak to w Polsce można, wynagrodzenie w gotówce. Że po prostu jest jakaś kasa w Europarlamencie, w której będę mógł pobrać należne mi wynagrodzenie. Okazało się, że nie ma w ogóle takiej możliwości, że ona nie jest przewidziana. Że muszę im podać numer swojego konta, na które oni będą wpłacać pieniądze w formie elektronicznej. Zwracam Państwa uwagę na to, że to było już 20 lat temu i to nie jest specyfika Europy Zachodniej, bo jeżeli, i to jest ważna rzecz, którą chciałbym, żebyśmy obaj podkreślili, my nie jesteśmy przeciwko nowoczesności w płatnościach. Polska jest bardziej zaawansowana niż Niemcy, jeżeli chodzi o płatności elektroniczne, rozwój internetu. Mamy swój system BLIK, mamy fintechy, mamy bankowość elektroniczną nowocześnie zbudowaną, lepiej niż niektóre zachodnioeuropejskie banki. To nie jest domena Europy Zachodniej, że oni są właśnie super scyfryzowani, a my musimy za tym nadążać. Przeciwnie, Polska jest bardziej scyfryzowana pod względem płatności elektronicznych niż wiele państw Europy Zachodniej. Ale już 20 lat temu Było celowe ograniczanie płatności gotówkowych na poziomie Unii Europejskiej. To jest ich stały kierunek, to jest ich stały trend. I tu chciałem zrobić jeszcze taką analogię. Tak samo jak nie zwalcza się przestępczości zorganizowanej, zabijających ludzi na przykład z broni palnej w postaci jakichś egzekucji mafijnych, poprzez zakazywanie posiadania broni ludziom, którzy strzelają sportowo, to bez sensu. Ci, którzy robią mafijne egzekucje, nie robią tego z broni posiadanej na swoje własne nazwisko. Tak samo nie walczy się z finansowaniem terroryzmu i praniem brudnych pieniędzy, ograniczając ludziom występującym pod własnym nazwiskiem w normalnym obrocie gospodarczym możliwość dysponowania gotówką, bo nikt, kto bierze brudne pieniądze, finansuje terroryzm, nie występuje pod własną tożsamością jako Kowalski, nie przynosi 10 tysięcy euro. To jest zwodzenie obywateli. To jest zupełnie inny temat. I na koniec jeszcze chciałem dodać, żeby nie było, że mamy same złe wiadomości, dwie dobre wiadomości dla Państwa, którzy będą może oglądać transmisję naszej konferencji prasowej. Po pierwsze, gratulujemy Irlandczykom zwycięstwa w wyborach, normalnym Irlandczykom, którzy odrzucili lewicowe propozycje zmiany do swojej konstytucji, zmieniające definicję rodziny, wykreślające z irlandzkiej konstytucji wartość macierzyństwa i pracy kobiety w rodzinie, likwidujące możliwość legalizacji muzułmańskiej czy islamskiej poligamii, likwidujące jakieś dziwne związki genderowe. I gratulujemy Portugalczykom, którzy właśnie wybrali partię antysystemową, prawicową, narodową do swojego parlamentu po wielu latach nieobecności, gdzie prawicę reprezentowała lewica. Skąd my to znamy, prawda? Skąd my to znamy? Gratulujemy Portugalczykom, gratulujemy Irlandczykom, oby Europa zmieniała się w dobrym kierunku. Jesteśmy ludźmi, którzy mają szerokie horyzonty, śledzimy to, co się dzieje w innych państwach europejskich, nie tylko na poziomie regulacji brukselskich, ale też w innych państwach członkowskich. Więc niech te dobre wiadomości też się niosą.